Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. Wypierdalaj, ty kurwa w dupę wyjebana. Twa cipa wielka, jak stary rękaw od kaftana. O, wypierdalaj, ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjebana mać. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Tyś córką pedrasty, niech cię tera wali pies.